Słyszałem, że rachunki można dostawać na e-mail i płacić przez internet. Myślę, że bardzo by mi to odpowiadało, bo w tych papierowych rachunkach to już się naprawdę gubię. Nigdy nie pamiętam, ile mam zapłacić i kiedy. Pewnie. Myślę, że bardzo bym to polubił.
Dowiedziałam się ostatnio od koleżanki, że mogę wybrać taki produkt, dzięki któremu nie będę musiała się martwić o ceny prądu, bo dostanę gwarancję stałej ceny na dwa lata. No na pewno. Chciałabym bardzo i na pewno wszyscy by chcieli wokoło.
Ostatnio zapaliłam się do bycia eko. Dla mnie to nie tylko moda, bardzo w to wierzę. Fajnie byłoby korzystać z energii tylko ze źródeł odnawialnych, ale chyba to niemożliwe. Naturalnie, bardzo bym chciała.
Ja bardzo nie lubię dopłat na koniec roku. Przez cały rok co dwa miesiące płacę jedną stawkę, a na koniec roku i tak muszę dopłacać. Wolałbym co dwa miesiące podać stan licznika przez telefon i płacić tyle, ile zużyję. I to by mi odpowiadało. Oczywiście, ale czy to się da? Jedzie pan?